Witam w kolejnym odcinku naszych krótkich poradników na temat gier RPG. Dzisiaj odpowiadamy, czym właściwie są gry fabularne. Czym są gry RPG? Niektórzy z Was, trafiając na nasz kanał, mogą zastanawiać się, czym właściwie są te całe RPG. A może usłyszeliście o nich od kogoś znajomego lub dostrzegliście je w jakimś filmie czy serialu. W tym odcinku opowiemy Wam co nieco, o co w tym wszystkim w ogóle chodzi. Gry RPG, czyli Role Playing Games, to gatunek gier, który pozwala nam wcielić się w rolę fikcyjnych postaci i przenieść się do magicznego świata fantazji. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrozumieć, jest to, że w stołowych grach RPG nie używamy konsol, komputerów czy nawet planszy i figurek, takich jak w grach planszowych. Większość rzeczy natomiast odbywa się w naszej wyobraźni. Gry RPG wymagają od nas współpracy i komunikacji. Gramy w nie z grupą innych osób, np. znajomych, z którymi eksplorujemy świat i podejmujemy decyzje. Jeden z graczy pełni rolę mistrza gry, który prowadzi opowieść i opisuje otoczenie, a pozostali gracze tworzą postacie i podejmują decyzje w ramach tej opowieści. Istotnym elementem gier RPG są kostki do gry. Za ich pomocą podejmujemy różne próby i czynności. Obliczamy obrażenia, czy sprawdzamy, czy naszej postaci uda się wykonać jakiś konkretny ruch. Na przykład, czy uda Wam się otworzyć drzwi wytrychem, podsłuchać rozmowę dwóch bandytów, czy trafić mieczem atakującego Was goblina. Różne rodzaje kostek mają różne znaczenia i wpływ na rozgrywkę. Rzeczami potrzebnymi podczas rozgrywki są karty postaci i czasami rysowane lub ręcznie tworzone plansze. Plansze te mogą przedstawiać mapę świata lub pomieszczenie, w którym odbywa się na przykład walka. Natomiast karty postaci zawierają informacje o naszych bohaterach, którymi gramy, ich umiejętności, statystyki oraz ekwipunek. Na rynku istnieje wiele różnych gier RPG, takich jak Dungeons and Dragons, Pathfinder, Shadowrun czy Warhammer Fantasy Roleplay. Każda z tych gier ma swoje unikalne światy, mechaniki i zasady, które czynią je naprawdę niepowtarzalnymi. Grając w stołowe gry RPG doświadczamy często silnych emocji. Możemy czuć ekscytację, gdy nasza postać staje w obliczu niebezpieczeństwa, radość, gdy udaje nam się rozwiązać zagadkę, czy smutek, gdy nasz bohater umiera. Sprawia to, że możemy naprawdę poczuć się częścią tego świata. Podsumowując, gry RPG, inaczej gry fabularne, są niezwykłym sposobem na spędzenie czasu z przyjaciółmi, rozwijanie wyobraźni i wcielenie się w rolę niesamowitych postaci. Jeśli jeszcze nie spróbowaliście takiej gry, zdecydowanie polecam spróbować. Jeśli natomiast nie wiecie, od czego zacząć, zapraszam Was do naszych dwóch poprzednich poradników, czyli jak zacząć grać w RPG oraz systemy dla początkujących mistrzów gry. Jeśli spodobał Ci się ten film i chciałbyś zobaczyć więcej treści związanych z grami fabularnymi, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować nasz kanał.